Cześć kochani, mam do was pytanie. Kto dzisiaj zaczyna piątek? Kto zaczyna weekend? Ręka do góry! Wszystkie ręce klaszczą! Everybody! Żeby kochani nie przedłużać, przywitajcie ich bardzo gorąco i serdecznie. A zapomniałem, dobra. Wy teraz odliczacie razem ze mną, dobra? Jesteście gotowi? Zaczynamy.
Już za chwilę.
Wszystkie ręce do góry!
O! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, jeden.
Wszyscy razem! Siedem! Nie słyszę. I specjalnie dla Państwa.
After Party.
Wszystkie ręce w górę, nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle, olej smutki żale i baw się doskonale.
No to co? Wszystkie ręce do góry! Hopa! Halo dziewczyny, żyjecie! No to co, zaśpiewamy wszyscy razem, uwaga!
Kiedy życie wkurza cię, kiedy wszystko jest na nie, nie daj życiu się za to smutki złe, daj do góry głowę, wszystko uda się.
No to co?
Nie daj życiu się za to smutki złe, daj do góry głowę, wszystko uda się.
Obowiązkowo!
Wszystkie ręce w górę, nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle, olej smutki żale i baw się doskonale.
Wszystkie ręce do góry!
Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle, olej smutki żale i baw się doskonale.
Kochani, pytałem na samym początku, zapytam po raz kolejny. Kto dzisiaj pije, ręka do góry? I to jest publiczność. Mam nadzieję, kochani, że zaśpiewamy drugą zwrotkę wszyscy razem.
Kiedy masz wszystkiego dość, dobrze, że jest obok ktoś, ktoś, kto kocha cię na dobre i na złe i będzie ciąg przy tobie, kiedy Będzie źle, ktoś kto kocha cię na dobre i na złe, i będzie wciąż przy tobie, kiedy będzie źle.
Gdzie są ręce?
Wszystkie ręce w górę. Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki żale i baw się doskonale.
Wszystkie ręce klaszczą!
Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki żale i baw się doskonale.
Dobra, kochani, jeszcze bardziej dogrzewamy do czerwoności razem z nami. Lewa ręka do góry, prawa ręka do góry. Klaszczą, klaszczą, wszystkie ręce klaszczą. Drodzy Państwo, tam z tyłu również wszystkie ręce do góry. Śpiewamy!
Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki żale. Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki żale i baw się doskonale. Dziękuję serdecznie! Drodzy Państwo, teraz będzie specjalny utwór dla nauczycieli. Jako że mamy co? Wakacje? Utwór od After Party dla nauczycieli jaki może być? Bujaj się! Okej? No to śpiewamy!
Bujaj się.
Idziemy!
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się, tak bez końca.
Woda! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
Dla mnie to elegancko. O! No to śpiewamy głośno!
Raz, dwa, trzy, cztery.
Za wszystko, co zrobiłaś, że mi nie wybaczyłaś. Za wszystkie twoje płacze
Właśnie ja.
ja też ci nie wybaczę.
Dlatego co?
Dlatego bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się, tak bez końca.
I wszyscy razem głośno.
Uwaga! Bujaj się.
Razem!
Wow!
Je, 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 je. Wow, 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 wow.
I razem głośno.
Elegancko.
Bujaj się,
Oba. Dziewczyny dali brzucha.
Jeszcze raz ani razem z nami głośno.
bujaj się.
O! Elegancko.
A kochani, zaśpiewamy drugą zwrotkę wszyscy razem głośno, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery.
Za wszystkie twoje żale dziś nie żałuję wcale.
Tak.
Ja zawsze byłem skromny, od dzisiaj jestem wolny.
A od dzisiaj? Dlatego co?
Dlatego bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się, tak bez końca.
I wszyscy razem.
Bujaj się,
O! Elegancko. Eo.
Jeszcze raz głośno.
bujaj się,
O!
Pani, podnieście wszystkie rączki do góry wysoko. Pokażemy, jak klaszcze najlepsza myśl. Wszystkie ręce klaszczą.
bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się, tak bez końca.
Jedziemy!
Bujaj się, bujaj się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujaj się, bujaj się, tak bez końca. I ja też bujam się, nie zobaczysz więcej mnie. Bujam się, bujam się, tak bez końca.
I wszyscy razem głośno.
Bujaj się,
Eo. Jeszcze głośniej. Wow!
A teraz!
bujaj się,
O! Elegancko.
bujaj się.
Pięknie dziękujemy, pięknie dziękujemy. Drodzy Państwo, płytka leci teraz gdzie? Największy? Nieźle, nieźle. Chodźcie, chodźcie, nieźle, super. Drodzy Państwo, teraz będzie utwór dla naszych najmłodszych, milusińskich. Zapraszamy tutaj do nas na scenę. E, no, scena fajna, duża. dwadzieścia naszych najmłodszych, tak od trzy do siedem. Tutaj będzie wejście z mojej lewej strony, moi kochani. Oczywiście ochrona wpuści. Kto chce tańczyć z After Party? Fajny utwór. Śmiało, chodźcie, tak, śmiało. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy. Kto by jeszcze chciał? Z najmłodszych. Jeden, siedem. Elegancko. Chodź tutaj, chodźcie do nas tutaj. Stańcie sobie tutaj tak elegancko. Elegancko sobie stańcie. No dajcie im gromkie brawo. Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Jeszcze idą, idą, dobra? Powolutku, powolutku. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ktoś? Moi kochani, serdecznie zapraszam. Dobra. Okej, jeszcze idą, jeszcze. Dla naszych najmłodszych największy aplauz. Elegancko. Utwór, myślę, znamy wszyscy, zaśpiewamy go razem. Utwór pod tytułem Kaczuszki znają? Myślę, że starsi nam co pomo? Rączki w górę!
Myślę, że nasi najmłodsi artyści zatańczą najlepiej. Ale również chcemy, aby starsi pomogli. No to co? Raz, dwa, jedziemy, kaczuszki! I na dół! No to co, Patryku, przyspieszamy, uwaga!
Dajcie czadu! Hop, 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 hop!
I na dół! Wielkie brawa dla naszych najlepszych artystów!
Pięknie. Słuchajcie, moi kochani, kto jest najmłodszy? Kto jest najmłodszy z tej ekipy? Ty chyba, albo ty. I lat ile masz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
O matko.
Widziałeś?
Pięć. Sześć? Czy ktoś jest młodszy tutaj? Nie, to nie, siedem to nie. A ty, chodź, chodź. Powiedz wszystkim, ile masz lat?
Siedem. Pięć.
Dajcie im gromkie brawo.
Patryku, ja zauważyłem na tej scenie troszeczkę młodszą. Zobacz, tu do ciebie idzie.
O, ile masz lat?
Cztery.
Dajcie im brawo. Elegancko. Dla wszystkich, którzy dzisiaj tańczyli z After Party, będą niespodzianki. Oj, chodźcie. Można zejść, można zejść, elegancko. Gromkie brawo dla najmłodszych.
Antoni Banderas rozdaje niespodzianki dla dzieci.
Elegancko, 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 super, super. Ale super było, co? Utwór dla wszystkich dziewczyn za chwilkę, które lubią co? Już za chwileczkę, super.
Ona lubi? Nie słyszę. Ona lubi? To zaczynamy!
Głośno!
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy nago tańczę.
I wszyscy razem! Jak poleje?
Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
To co robi? Przyjechali z największą publicznością, lejemy szampana. Wszystkie ręce do góry!
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy nago tańczę. Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
Co robi? No kochani, tak jak przed chwileczką zaśpiewacie razem z nami, a teraz wszystkie ręce do góry i śpiewamy tak. Ona lubi. Nie słychać was. Ona lubi. Bo ona lubi. No to co myślę, kochani, że pomoże się i pierwszą nutkę zaśpiewamy razem.
Chodzę za nią już jeden długi rok, chodź zrobimy szybki skok w bok. Tylko ty masz to, czego nie ma nikt, urodę, uśmiech i
Ręce falują!
Kocham ją.
Właśnie tak.
Właśnie tak, właśnie tak, o, o, kocham ją. Właśnie
No to co? Wszystkie ręce klaszczą.
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy nago tańczę. Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
Co robi? I jeszcze raz razem z nami. Wszystkie ręce w górę, bo ona lubi. Nie słyszę, ona lubi. Jeszcze głośniej, ona lubi. Prawa strona nasza rządzi na razie. To śpiewamy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Tylko moje serce o tym wie, jak bardzo dzisiaj potrzebuję cię. Kocham się w tobie od pierwszej klasy.
Dla ciebie.
Dla ciebie jem codziennie Bo po ananasie słodki smak ma się, bo po ananasie słodki smak ma się, bo po ananasie słodki smak ma się, bo po
Ręce do góry, falujemy. Wszystkie ręce klaszczą.
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy nago tańczę. Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
Co robi? Jeszcze, jeszcze głośniej.
Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy nago tańczę. Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
Co robi? No to co, jeszcze raz razem z nami. Wszystkie ręce w górę śpiewamy.
Ona lubi. Jeszcze głośniej, ona lubi. Kochani, nasza lewa, nasza prawa strona. Wszystkie ręce do góry, wysoko, wysoko do góry, do nieba. I razem z nami falujemy. Lewa,
Lewa, prawa, lewa, prawa.
prawa, lewa, prawa. Tak się, kochani, bawi najlepsza publiczność wakacji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Halo dziewczyny, zróbcie jakiś hałas! Ona lubi!
Ona lubi pomarańcze,
Dziewczyny.
jak poleje jej szampana. Ona lubi pomarańcze, lubi kiedy na nią tańczę. Jak poleje jej szampana, tańczy do białego rana.
Tańczy do białego rana. Yeah. Ona lubi, lubi kiedy mm, jak poleje jej, tańczy do białego. Wielkie, wielkie brawa dla Państwa. Super. Tutaj śpiewają coraz lepiej. Tutaj. Super, tu super. O! Coś dla młodszych, coś dla starszych. Lecimy!
Rączki do góry, wszyscy klaszczą wysoko!
Opa! Pięknie!
Jedziemy!
Ja klękam dziś przed tobą, o rękę proszę cię. Masz oczy pełne łez, nie zastanawiasz się. Dla ciebie mam pierścionek i białą suknię mam. Ty jesteś moim światem, ja zabiorę cię tam.
Jedziemy!
Dam jej biały welon i obrączki dwie. Pójdę z nią przed ołtarz, bo nie wstydzę się. Nie wstydzę miłości, która płonie w nas, bo taka miłość zdarza się tylko raz.
I
Dam jej biały welon i obrączki dwie. Pójdę z nią przed ołtarz, bo nie wstydzę się. Nie wstydzę miłości, która płonie w nas, bo taka miłość zdarza się tylko raz.
tylko rączki do góry, wszyscy klaszczą wysoko.
Tylko raz.
Jak się bawi, tak się bawi cały Świdwin. Jak się bawi, tak się bawi cały. Wesele naszych marzeń.
Wesele naszych marzeń ja wyprawię ci. Wyfruną też gołębie, gdy otworzysz drzwi. Ty mieszkasz w moim sercu, ja dobrze o tym wiem. I na ślubnym kobiercu ja chcę zobaczyć cię.
Jedziemy.
Dam jej biały welon i obrączki dwie. Pójdę z nią przed ołtarz, bo nie wstydzę się. Nie wstydzę miłości, która płonie w nas, bo taka miłość zdarza się tylko raz.
O taka.
Dam Biały welon i obrączki dwie. Pójdę z nią przed ołtarz, bo nie wstydzę się. Nie wstydzę miłości, która płonie tak.
O taka.
Bo taka miłość zdarza się tylko raz.
Tylko rączki do góry, wszyscy klaszczą wysoko.
Tylko raz.
Hop, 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 hopa. Kochani, jak się bawicie, zróbcie jakiś hałas! I wszystkie ręce klaszczą.
Dam jej biały welon i obrączki dwie. Pójdę z nią przed ołtarz, bo nie wstydzę się.
Nie wstydzę miłości, która płonie w nas.
Bo taka miłość zdarza się tylko raz. Dam jej biały welon i obrączki dwie. Pójdę z nią przed ołtarz, bo nie wstydzę się. Nie wstydzę miłości, która płonie tak.
Bo taka miłość.
Bo taka miłość zdarza się tylko raz.
Tylko rączki do góry, wszyscy klaszczą wysoko.
Tylko raz.
Kochani, wszystkie rączki do góry wysoko. Chcemy zobaczyć, jak wszystkie ręce klaszczą.
Je, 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 yo!
Głośno!
Well!
Jeszcze raz!
Yeah! Bo taka miłość zdarza się tylko raz.